Siemaneczko garażowi majsterkowicze, George z tej strony. Przyszła wiosna, więc co? Bierzemy się do roboty. Słuchajcie, przychodzę do Was z poradnikiem, jak podłączyć gaz osłonowy do migomatu, w jaki sposób zrobić to prawidłowo, no i przy okazji pokażę Wam, w jaki sposób ustawić ilość gazu osłonowego, tak żeby Wasze spawy wychodziły perfekcyjnie. To co? Bierzemy się do roboty. Ale nim zaczniemy, bardzo ważna informacja, bo powstało wiele spekulacji na ten temat. Czy zwracamy butlę pustą, czy z minimalną ilością gazu? Już Wam mówię, a o tym informuje nas naklejka od hurtowni gazów technicznych. Zwracać ciśnieniem co najmniej pół bara. Także myślę, że rozwiązałem wszelkie wątpliwości na ten temat. Bierzemy się do roboty. Musimy mieć reduktor z dwoma rotametrami. Pierwszy pokazuje ilość wypływu gazu w litrach na minutę, drugi pokazuje ciśnienie, jakie mamy aktualnie w butli. To jest niezbędne, żeby podłączyć prawidłowo butlę z gazem osłonowym do migomatu. Pierwsze co, zdejmujemy osłonkę z zaworu butli. Ja sobie pomogę szczypczykami. Dobra. Tak to wygląda. Następnie musimy dokładnie dokręcić, bo podczas podnoszenia butli możemy niechcący odkręcić zawór i cały gaz nam wyleci. Więc co, sprawdzamy dokładne zakręcenie butli i wrzucamy ją na miejsce. Ja mam akurat wózek własnej roboty, wrzucam tutaj na miejsce. Następnie bierzemy wspomniany nasz reduktor i sprawdzamy, czy nic nie ma po stronie przyłącza zaworu butli, czy tutaj nie ma żadnego brudu, czy nic się tutaj nie dostało, bo jeśli się dostało, możemy sobie tą uszczelkę tutaj przygnieść i już nie będzie nam tutaj trzymało, będzie nam uciekało ciśnienie. Więc co, wsadzamy tutaj w otwór butli i delikatnie zakręcamy. Staramy się reduktor trzymać prosto. Skręcamy do końca. Bierzemy klucz o numerze dwadzieścia osiem w moim przypadku i dokręcamy z wyczuciem. Nie dokręcamy z całej siły, tylko z wyczuciem, tak żeby nie uszkodzić uszczelki. I wystarczy. Powinno trzymać. Po dokręceniu z wyczuciem odkręcałem butlę. Pokaże nam się na rotametrze ciśnienie, jakie mamy w butli. No i tak jak widać, mamy dwieście bar w butli. No i w ten sposób podłączyliśmy prawidłowo butlę do migomatu. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób ustawić prawidłowo przepływ gazu, tak żeby nasze spawy wychodziły, tak jak mówiłem na wstępie, idealnie. Po podłączeniu butli włączamy spawarkę, otwieramy pokrywę tam, gdzie znajduje się drut i dźwigienkę dociskową musimy otworzyć w ten sposób. Słuchajcie, są dwa sposoby na ustawienie ilości przepływanego gazu przez uchwyt spawalniczy. Pierwsza mówi o tym, żeby średnicę drutu, którą spawamy, pomnożyć razy dziesięć. Ja spawam drutem zero przecinek osiem dziesiątych milimetra, razy dziesięć wychodzi nam dziesięć litrów na minutę. Lecz moim zdaniem nie jest to prawidłowy sposób, Bo korzystam z uchwytu M B dwadzieścia cztery, którego łuska ma szerszy otwór niż M B piętnaście, przez co ilość wydostającego się gazu jest niewystarczająca. Żeby ustawić ilość wypływanego gazu prawidłowo, musimy zmierzyć średnicę naszej łuski. Pokażę Wam, jak to zrobić. Mówiąc o średnicy łuski, chodziło mi o średnicę wewnętrzną samej końcówki. Zmierzymy ją teraz. dwanaście milimetrów. No i właśnie tyle trzeba ustawić gazu, czyli dwanaście litrów na minutę. Bardzo ważna kwestia. Jeśli macie tani reduktor, nie sugerowałbym się ustawianiem gazu tutaj na reduktorze. Pokażę Wam lepszy i bardziej precyzyjny sposób. I o to właśnie chodziło. To jest rotametr, dzięki któremu będziemy mogli precyzyjnie ustawić ilość przepływanego gazu osłonowego. Robi się to w bardzo, bardzo prosty sposób. Żeby ustawić gaz osłonowy tym rotametrem, nakładacie na końcówkę uchwytu spawalniczego rotametr z podziałką. Ja Wam to pokażę tutaj na kamerze, tak żeby było piętnaście, znaczy dwanaście litrów gazu. No mamy niecałe dziewięć, coś takiego. A na rotametrze przy reduktorze jest ustawione dwanaście, więc widzicie, jak to przekłamuje. Podkręcamy reduktor. No i mamy ustawiony gaz dwanaście litrów na minutę. Tyle powinno być akurat w moim przypadku, bo mam taką średnicę wewnętrzną łuski. No i jak widać, ustawienie ilości gazu osłonowego zajęło nam tylko chwilę. Wykorzystując mój sposób, na pewno ustawicie to idealnie. Jeśli się podobało, zapraszam do subskrypcji tego kanału. Na pewno pojawią się kolejne materiały ze spawalnictwa, z majsterkowania. Więc co, do zobaczenia następnym razem. Siemanko, trzymajcie się.